Cześć wszystkim, z tej strony Zavau. Gramy w Titanfall 2 i dzisiaj pokażę Wam mecz w wyniszczeniu na mapie Eden. Będę posługiwał się moim standardowym ekwipunkiem, którym jest Volt, przeskok fazowy oraz kleszcze, a także Tytanem Polaris, który jest o tyle wyjątkowy, że potrafi latać. Strzela z railguna, którym nie cierpiałem posługiwać się w pierwszym Titanfallu. I w gruncie rzeczy to najważniejsze, co powiedzieć mogę o tym Tytanie. Tutaj nie wiedziałem, na którego z tych pilotów, że tak powiem, skoncentrować swoją siłę ognia, więc wolałem się schować w równoległym wymiarze. No i tu nade mną przeskoczył gość, którego zignorowałem i to kosztowało mnie życie, bo próbowałem zastrzelić z daleka jego kolegę. Volt jako broń automatyczna według mnie jest bardzo, bardzo, bardzo dobrą bronią. Spisuje się doskonale na praktycznie każdym dystansie. Może gdyby miał jeszcze szybszy, trochę większą częstotliwość strzału, to już by był naprawdę przesadzoną bronią. Wow. Tego fraga zdobyłem z niemałym wysiłkiem. Sądziłem, że się odwróci do mnie gościu i mnie zastrzeli. Wypuszczam kleszcze, co by były wolne i zdobywały dla mnie punkty. Zabiję kilka piechurów. I słyszę, że ktoś mnie goni. Więc rzuciłem w niego shurikenem, który trafił idealnie. Wskakujemy do Tytana, który już zleciał i czeka. Dzień dobry. Jaki uśmiechnięty. Zapraszam. O, o, o. Niestety zabili tego pilota, zanim go zdążyłem zgnieść. I ten z kolei schował się, zanim go zdążyłem zgnieść. A teraz do mnie strzela. Liczyłem na to, że wystawi stopę. Ale obyło się bez strzelania po stopach. Jak przed chwilą widzieliście, właśnie na tym polega zdolność latania w Polarisie, zwanym też Northstarem.
Ktoś mnie ograbił z baterii, a teraz wrzuca mi granat w moje wnętrzności. Muka. Bateria odzyskana, wskakuje z powrotem do mojego tytana. Okej. Dobrze, że nie trafił mnie bezpośrednio tą gwiazdką, tylko w miejsce, w którym stałem. Natomiast ja trafiłem teraz pilota bezpośrednio rakietami kasetowymi. Wow. Tak jak mówiłem, nie cierpiałem strzelać z railguna w pierwszym Titanfallu, a w tym idzie mi z nim całkiem, całkiem nieźle. <clears throat> Póki co mamy ponad dwukrotną przewagę. Łach, nie trafiłem go. Trochę szkoda w tym momencie, że nie mam nuklearnej katapulty, ani że nie zdążyłem wykorzystać mojego rdzenia, ale i tak jest bardzo dobrze. 230 do 120. Jak widzieliście, zdążyłem się już przenieść do innego wymiaru, ale nadal zginąłem. No bywa. Dużo się dzieje. Chyba trochę spadają mi FPS-y. Nie wiem, czy trafiłem w ogóle tamtego tytana, chyba nie. Okej, teraz mi się udało uniknąć śmierci. Wrzucę mu tam kleszcza. Piechurzy. Okej, zemściłem się. Eksplozja kleszcza. Wow. W jaki sposób on mnie zastrzelił? Nie mam pojęcia. Ale nie będę tego weryfikował, ponieważ tytan tam stoi i czeka, aż do niego dobiegnę. A bardzo bym nie chciał, żeby wyszedł z tarczy sklepieniowej, zanim do niego dobiegnę. Ani, co gorsza, stracił życie. Okej, tam od razu strzelę rakietą kasetową, żeby nie dłubać każdego z osobna. Kogoś zeptałem, bardzo fajnie. Wow, frontal z railguna.
No, o nie. To był ten moment, w którym powinienem się już katapultować i go przeczekałem. Ale jest dobrze, jest bardzo dobrze. 330 do 240. Kogoś trafi? Chyba nie trafiło, bo nie było znacznika. Teraz znów nie trafiłem. Wskoczyłem właśnie na własny shuriken. O! Nadal nie trafiony? Boże. Teraz też chyba nie trafiłem, ponieważ miał postawioną ścianę cząsteczkową. O. Dobrze, że się schowałem. Widzę go, widzę go. Ech. Ledwo, ledwo, połaskotany. Poproszę tą baterię, panie Tytanie. Wezmę to sobie. Tytan spisany na straty, doskonale. Gdzie on jest? Aha, ha, ha, pięknie. Wow, było blisko. No, jestem pod wrażeniem. Sam swoich umiejętności. Nie wiem, czy przed chwilą coś tam spadło. Po tych dręczycielach po prostu już przebiegnę. Za chwilę mój Polaris skończy swój żywot. Och.
Robisz z nim co chcesz.
Haha. <laughs> O, tak jak mówiłem, skończył żywot. Ale jestem bardzo zadowolony z wyniku. 26 fragów, jeśli dobrze widziałem. Wow, prosto w ogień, więc trzeba się przeteleportować, co by uniknąć spalenia przez spopielacza. I tak mi to nie pomogło. Ktoś mnie zastrze. A nie, dostałem pięść. Mimo to przewaga jest znacząca.
Zobaczmy, jak poradzą sobie moi towarzysze broni. Widzę, że tutaj jeden z nich dał się zabić Roninowi. Okej, ten będzie chciał wyjąć baterię. Udało mu się. I nawet pokonał Ronina, ale spadł na niego spopielacz. Co za pech. Koniec. Okej, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia wkrótce. Niedługo będę wrzucał kolejne filmiki z Titanfalla, także widzimy się już niebawem. Cześć wszystkim.